Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, a na dzisiejszy przygotowałem dwa pewniaki superlinie oraz zdrapki jeszcze nienadrapane, lecą dolary, I love you big cash, zdrap party to są zdrapki po 10 zł i neonowe 13 to jest zdrapka po piątce. Dzisiaj jestem trochę w innych warunkach, bo jestem u swoich rodziców. Zobaczymy, co w tym miejscu uda mi się wygrać. Trochę mam inny statyw, więc może być troszeczkę inaczej widać, może będzie lepiej, może będzie gorzej. Sami to ocenicie. Ja też zobaczę, jak już później nagram, jak to wszystko wyszło. Pierwsza zdrapka, pewniak, to są super linie. Jeszcze tutaj ustawiam trochę statyw. To jest zdrapka z numerem 13. Mam utworzoną jedną linię. Nie wiem, ile wydrapaliśmy, bo to z bratem drapałem, więc to nie ma zupełnie dzisiaj znaczenia. Arbuz. Właśnie teraz tego arbuza dodrapię. Muszę sobie przesunąć te zdrapki, które jeszcze nie nadrapałem. Dobra. I tak, arbuza dodrapuję, ale pozostały jeszcze dwa symbole do zdrapania. O, trochę mi się rusza ten statyw, no ale nic na to nie poradzę. Mam teraz rowerek. Rowerek jest jeden, rowerek jest tutaj drugi. I jeszcze pozostał jeden symbol i to jest symbol tęczy, która występuje, ale to nic nie otwiera. Dobra, no i sprawdzam, jaka jest wysokość wygranej w tej zdrapce superlinie z numerem 13, a jest 10 zł, czyli nie szalony zwrot, a dyszka, więc jest ok. No kontrolne powinny być 3 razy R i są 3 razy R. Dobra, zdrapka idzie na bok do wygranych. Drugim dzisiaj już pewniakiem również są superlinie, zdrapka z numerem 28. Tutaj otwierającą linię wygranej otwierają mi kości. I te kości teraz dodrapuję. Ale pozostały jeszcze dwa symbole, więc może coś jeszcze dołożę. Mam biedroneczkę. I biedroneczek widzę, że jest sporo. Jest jedna biedronka tutaj jeszcze. I tutaj. I jeszcze jest na samym dole, ale to na razie nic nie otwiera. I jeszcze jest jeden symbol do zdrapania. A są to balony. I ja już widzę, drodzy widzowie, że balony właśnie otwierają mi tą drugą szczęśliwą linię wygrywającą. Więc się już bardzo cieszę, że na pewno już jest 20 zł w tych obu zdrapkach oczywiście. No dobra, sprawdzam, jaka jest wysokość wygranych. Tak, dwie linie są obok siebie. Pierwsza wygrana to 15 zł i druga wygrana to 5 zł, czyli 20 zł. No się bardzo, bardzo, bardzo cieszę. Kontrolne to są 3 razy L.
Teraz te zdrapki nie naddrapane. Zobaczymy, co tutaj oddadzą i co się uda wygrać. Neonowe 13 zdrapka z numerem trzecim poszukuje swoich szczęśliwych, wygrywających trzynastek. Zdrapki, znaczy nie zdrapki, <laughs> wygrane się sumują. Dobrze, a ja zaczynam tak, od 30, następnie mam 14, 42, ciężko się drapie tą zdrapkę, może zleżała, 5, nie, 39, o, jest trzynastka. No to jak jest trzynastka, to znaczy, że jest już wygrana, czyli obydwie części mojego odcinka są wygrane. Teraz tylko kwestia ile. Jest druga trzynastka, czyli jest druga wygrana. No, Podkarpacie fajnie oddaje, widzę, <laughs> jak na razie. Jest trzecia trzynastka, czyli już jest na pewno 15 zł. I jest czwarta trzynastka, spójrzcie sami. Och, dobra, no to sprawdzamy. Ja sprawdzam, a wy razem ze mną. I co ja tutaj mam? Pierwsza wygrana to jest piąteczka. Druga wygrana to jest również piąteczka. Trzecia piąteczka i czwarta też będzie piąteczka? Pewnie tak. I jest piąteczka, czyli jest 20 zł w neonowym 13. Bardzo jestem zadowolony. Sprawdźmy jeszcze kontrolne. Kontrolne to są 3 razy B. Super. Zdrapka idzie do wygranych. Kolejną zdrapką zdrap party. Chyba tej zdrapki jeszcze nie miałem u siebie na odcinkach, nie pamiętam. Zdrapka z numerem drugim. Ja tutaj poszukuję swoich w symbolu wygrywającego. To jest jakaś czapeczka. Tak przynajmniej mi się wydaje. Oczywiście wygrane się sumują. Tutaj żadnych więcej bajerów nie ma w tej zdrapce do znalezienia. A ja mam co pierwsze, to jest prezent. Następnie mam naszyjnik, róże. Widać? Widać, dobra. Później mam kapelusz, okulary są mi niepotrzebne. Sweterek również, no na tą pogodę to wiadomo. Lustro, wisienki, fortepian, no fortepian, prezesowa dała fortepian, jabłuszko, wino, grono, no ale wino napisali, perła, no to nie ta zdrapka, kości, to wiadomo, również z innej parafii. Później mam buty, dzwon, awokado, Szminka, jeszcze parę szans zostało. Tu mam torbę, której nie potrzebuję. Saksofon, to orkiestra już prawie powstała. I ostatni to jest pierścionek, czyli ta zdrapka jest przegrana. Dobra, położę sobie tutaj u góry. Teraz lecą dolary, zdrapka z numerem 6. <clears throat> Przepraszam. Poszukuję swoich wygrywających liczb albo poszukuję napisu cash, który daje przypisaną kwotę, albo monety, które wygraną mnożą razy 2. A moje wygrywające liczby to 54, 43, 45, 31 oraz 11. A zaczynam od 47, nie ma. 49 nie ma. 41 brak. 35 nie ma. 22 nie ma. Zmiana końcówki drapaka. Może to coś zmieni. 34 brak. Moja osiemnastka, której nie ma. 37 również nie ma. 45 jest, czyli jest wygrana. Już na pewno jest 10 zł, no ale jeszcze pozostało sporo do zdrapania. 29 nie ma. 55 oboczek nie ma. 16 brak. 59 brak. 39 nie ma. 27 nie ma. I zostało jeszcze 5 szans, żeby coś dołożyć. 32 nie ma. 15 nie było. 38 również nie ma. 53 nie ma. Oboczek 54 i 25 nie ma. Czyli mam jedną wygrywającą liczbę w tej zdrapce z numerem 6, już nie pamiętam, czy mówiłem. Liczba 45. No i sprawdzam, jaka jest wysokość wygranej, czy więcej niż zwrot. 30 zł. Także no fantastico. Fantastico. Skontrolne na szybko, jak mi się uda. To są K, bo już jedno K jest. Ale nie chcę przedłużać. Widać, że jest wygrana 30 zł jeszcze, proszę spójrzcie. Jest. Czyli świetnie. I ostatnią już dzisiaj zdrapką to jest I Love You Big Cash. Zdrapka jest numerem 9. Ja tutaj poszukuję swoich wygrywających liczb albo napisu cash, który daje przypisaną kwotę, albo monety, które wygraną mnożą razy 2. No i lecę. Ale już jest bardzo dobrze, także już luzik totalny. No ale pewnie, że chciałbym jeszcze coś dołożyć.
Żeby było coś na kolejny odcinek. Mam tak, 26, 56, 57, 58 oraz 12. Jak się fajnie ułożyły. Czy fajnie to się okaże. Dobrze, a ja zaczynam od 36. Nie ma, trzynastki nie ma, to oboczek. Następnie moja osiemnastka. 52 nie ma. 55 nie ma, no blisko. Dobrze. 43 nie ma. 42 nie ma. Jest napis cash, a napis cash daje przypisaną wygraną. No to cudownie. 33. Oczywiście Ciebie, drogi widzu, proszę o subskrypcję mojego kanału, łapkę uniesioną w górę. Teraz już tego często nie powtarzam, no ale chociaż raz na odcinek, czy tam dwa, to można. 32, oczywiście z góry dziękuję. 23, 28, 14, 47 nie ma, zmiana końcówki. Pozostało jeszcze 5 szans. A ja mam 39, które nie występuje. Następnie 38 nie ma, 51 brak, 17 nie ma i ostatnia szansa to jest 34, której nie ma, ale jest napis cash, więc jest już na pewno jakaś wygrana, czy 10 zł, czy więcej, a jest 10 zł, dobre 10 zł, kontrolnych nie ma co sprawdzać. Dobrze, co robię? Robię podsumowanie teraz. Spróbuję teraz to troszeczkę oddalić, aczkolwiek nie wiem, czy to będzie takie... O, udało się, ok. Jedyną zdrapką, którą dzisiaj przegrała, no to była tak naprawdę zdrap party. No trudno, no, ma prawo jedno przegrać. Teraz pewniaki. Pierwszy pewniak dał 20 zł. Nie, pierwszy pewniak dał 10 zł. Jakby to miało jakieś znaczenie w kolejności, ale proszę bardzo. Później było 20 zł. Jak pomyliłem w kolejności, to przepraszam. Czyli ile już tu mam? 30 zł. Następnie tutaj było 20 zł. To jest 50. Tutaj była dyszka, to jest 60. I 30 to jest 90 zł. Także dobrze liczę, bracie? Dobrze, dobrze, <laughs> bardzo dobrze. Także drodzy widzowie, ja Wam serdecznie dziękuję, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. Jak widzicie, no było świetnie. Oczywiście jak na lotto, no 90 zł wygrać. Bardzo się cieszę, na Podkarpacie jak najbardziej mi służy. Może jakieś zdrapki jeszcze przywiozę, może jeszcze coś nakręcę, zobaczymy. Oczywiście trzeba czas tutaj bliskim swoim poświęcić, rodzicom i całej rodzinie. Ja Wam ślicznie dziękuję, żegnam się już z Wami, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.